Cześć, jestem Henryk. Będę waszym przewodnikiem. Opowiem wam, co to jest koronawirus.
Och, jaka piękna pogoda! Wyjdźmy na dwór! Super, nie ma szkoły.
Przykro mi, dzieci, nie możemy wychodzić na dwór.
To nie są wakacje, zostajemy w domu z powodu koronawirusa.
O nie, korona, korona, wszyscy o tym mówią.
Cały świat mówi o koronie. Korona to mikroskopijny wirus. Jest tak mały, że niewidoczny gołym okiem. Wygląda mniej więcej tak. Jakby miał na głowie wiele malutkich koron. Stąd też pochodzi jego nazwa koronawirus, od łacińskiego słowa korona.
I co ten wirus robi?
Może powodować kaszel, gorączkę, ale może też spowodować, że starsi ludzie poczują się bardzo źle.
Ojojoj.
Dzieje się tak, ponieważ babcia i dziadek mają słabszą odporność niż młodzi. Oznacza to, że dzieci mogą nawet nie wiedzieć o tym, że są chore. Mogą nie mieć żadnych objawów typu kaszel, dreszcze, gorączka czy trudności z oddychaniem. To jest dobra wiadomość dla dzieci, ale niestety nie dla seniorów. Nawet jeżeli czujesz się dobrze, możesz nieświadomie przekazywać wirusa dalej.
Ale w jaki sposób można złapać tego wirusa?
Wirus przenosi się z osoby na osobę, szczególnie szybko i skutecznie, kiedy jesteś w towarzystwie kogoś kichającego i kaszlącego.
Łapcie!
Można zarazić się również poprzez podawanie sobie rąk na powitanie,
Cześć, Basia.
Cześć, Wojtek.
całowanie i przytulanie, zawsze wtedy, kiedy ludzie są w bliskiej od siebie odległości. Dlatego zamknięte są uczelnie, szkoły i przedszkola. Hurra! Możemy teraz cały dzień przebywać w skateparku!
Albo na placu zabaw.
Oj, dzieciaki, przecież w takich miejscach spotkasz wiele innych osób i wirus będzie mógł z łatwością przenosić się z jednego człowieka na drugiego. Wasza pani nauczycielka ma rację. Najlepsze, co możesz teraz zrobić, to zostać w domu. Opuszczaj dom tylko wtedy, kiedy naprawdę musisz. Na przykład, kiedy musisz zrobić zakupy spożywcze lub wyprowadzać psa na spacer.
Sztos, czyli mogę teraz przez cały dzień grać w gry na komputerze i siedzieć na telefonie.
Nie jestem pewien, jak dobre to jest dla ciebie, ale przynajmniej jest to bezpieczniejsze i lepsze niż spotykanie się z przyjaciółmi poza domem. Postaraj się w domu spędzić czas wolny najpożyteczniej jak się da. Możesz tańczyć i śpiewać.
La la la, la la la.
Lub samemu twórz muzykę.
Malować obrazy. Czytać książki.
Dawno, dawno temu.
Zrobić porządki w swojej sypialni.
Ale się narobiło.
Oglądać filmy. Dowoli bawić się ze swoim pupilem.
Pi, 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 pi.
Bawić się klockami Lego. Przecież my jesteśmy Lego!
Przecież my jesteśmy Lego.
Wcielić się w rolę średniowiecznych rycerzy. Odgrywać rolę z Harry'ego Pottera.
Expecto patronum!
A może odkryjesz nowe pasje? Spróbuj coś uszyć. Lub pobaw się w kuchni i przygotuj smaczny posiłek. Pamiętaj, że należy też codziennie zająć się lekcjami szkolnymi.
O nie! Czy to oznacza, że w ogóle nie możemy się z nikim spotykać?
Byłoby znacznie lepiej, gdybyś z nikim poza domownikami nie spotykała się, ale możesz zawsze zadzwonić do przyjaciela bądź połączyć się z nim przez komunikator. Im mniej ludzi się spotyka, tym wolniej wirus się rozprzestrzenia. To bardzo ważne. Dzięki temu szpitale są mniej przepełnione i lekarze mogą odpowiednio opiekować się wszystkimi pacjentami.
A nie możemy gdzieś wyjechać po prostu na wakacje?
Hot dogi gotowe!
Na przykład do
Aquaparku!
aquaparku!
Nad morze! Albo na zimowisko! Nie, nie możecie jechać na wakacje. Koronawirus jest na całym świecie. Z łatwością przenosi się bez względu na to, w jakim kraju jesteś, czy na tropikalnych wakacjach, czy w górach na nartach. Trzymajcie się z daleka od wesołych miasteczek. Omijajcie pyszne restauracje, kawiarnie za rogiem, nawet zakłady fryzjerskie. Niestety urodziny trzeba przekładać lub organizować wyłącznie wśród domowników. Wszędzie tam, gdzie są ludzie, jest obecnie niebezpiecznie.
Czy to właśnie dlatego odwołano wszystkie mecze w telewizji i olimpiadę? Pozamykano kina i teatry?
Dokładnie tak.
Na zawsze?
Nie, nie na zawsze. Jeżeli tylko będziemy przestrzegać kilku zasad, to utrudnimy wirusowi proces rozprzestrzeniania się. Wtedy szybciej wrócimy do codziennego życia.
A czy nie ma lekarstwa na koronawirusa?
Niestety jeszcze nie. Naukowcy na całym świecie ciężko pracują nad wynalezieniem skutecznej szczepionki.
Czy mogę jakoś powstrzymać koronawirusa?
Tak, możesz. Myj regularnie ręce, nawet częściej niż do tej pory. Użyj mnóstwo mydła i myj bardzo dokładnie całe dłonie, każdy palec i nadgarstki przez co najmniej 20 sekund.
A jak długo to 20 sekund?
To jakbyś miała dwa razy zaśpiewać 100 lat, 100 lat, ale nie za szybko. W ten sposób zmyjesz wirusa z rąk. Poza domem staraj się trzymać odległość przynajmniej 1,5 metra od drugiej osoby. Kiedy zobaczysz znajomego, nie witaj się uściskiem dłoni, ale pomachaj i zawołaj cześć! Dzieciaki, nie musicie obawiać się domowników. Róbcie razem rzeczy, które normalnie zawsze robicie w domu. Jeżeli mieszkasz z dzieckami, to bądźcie szczególnie ostrożne. Teraz już wszystko wiemy i rozumiemy. Zostań w domu, bądź zdrowy. Zostajemy w domu, jesteśmy zdrowi.